Witam w kolejnym filmie, w którym przedstawię, jak wykonać własnoręcznie piórnik do przyponów. Tu mam taki piórnik od długopisów. Zaraz wyjmę te długopisy i ten wkład. Potem włożę tam do środka gąbkę ścierną. Dobra, więc dociąłem już gąbkę na szerokość, teraz dotnę na grubość nożykiem do tapet. Dobra, więc dociąłem już gąbkę również na grubość. Tutaj dałem takie kanty, żeby nic nie odstawało. I za chwilę piórnik będzie gotowy. Piórnik jest już w pełni gotowy. Może niezbyt duży i pojemny, ale mały, poręczny, kieszonkowy. Kilka przyponów się zmieści, co zaraz zademonstruję na przykładzie jednego. W piankę bardzo łatwo wbić haczyk oraz szpilkę, a mimo to nic nie jest luźne. Zmieści się tutaj może nawet 6-7 przyponów, jakby się naprzemiennie z jednej strony dawało haczyk, potem szpilkę. Zamiast tego pudełka oczywiście możemy użyć jakiegoś innego, czy nawet piórnika. Ewentualnie zawsze piankę można przykleić. U mnie się trzyma, więc tego nie robiłem. Jeśli film Ci się spodobał, możesz zostawić łapkę w górę pod tym filmem oraz zasubskrybować nasz kanał, najlepiej z dzwoneczkiem. Do zobaczenia w następnym filmie.